Już w ten weekend odbędzie się czwarta edycja akcji Ciepły posiłek dla potrzebujących. Na ulicy Krakowskiej w Opolu każda osoba potrzebująca będzie mogła odebrać danie przygotowane przez lokalnych społeczników. O szczegółach Jakub Słupecki.
Nie trzeba potrafić gotować, aby móc nieść pomoc potrzebującym. O projekcie Ciepły Posiłek dla Potrzebujących porozmawiam z organizatorem akcji, panem Marcinem Banaszkiewiczem. Przede wszystkim, jeżeli chodzi o samo gotowanie, odbywa się ono w weekendy.
W sobotę, nie w niedzielę, bo w niedzielę mamy zamknięte. W sobotę szykujemy posiłek i po zamknięciu lokalu od godziny piętnastej do szesnastej przez godzinkę tutaj na początku y, krakowskiej y, na deptaku y, rozkładamy namiot, y, stoliki i y, serwujemy posiłek dla potrzebujących. Niekoniecznie jest to dla ludzi bezdomnych, jest to również ludzi generalnie w szeroko pojętym kryzysie, którym po prostu nie starcza, e, że tak powiem, na, na, na gotowanie, warunki finansowe nie pozwalają. Także zapraszamy wszystkich e, potrzebujących i częstujemy ciepłym posiłkiem.
Ak- Akcja cieszy się naprawdę dużym wzięciem z tego, co można było zaobserwować w sieci. Nie trzeba samo przyjść i przygotować ten posiłek, ale można również was wesprzeć poprzez akcję, akcję zrzutkową.
Tak jest. Na moim fanpage'u facebookowym Marcin Banaszkiewicz, Społecznik Opolski, jest link do zrzutki. Koszt takiej zupy to jest dwanaście złotych, także ile takich zup jesteście w stanie Państwo zasponsorować, to każda, każda ilość się przede wszystkim liczy. My jesteśmy zawsze przygotowani na około stu, stu porcji na, na tą chwilę. Jeżeli będzie potrzeba, będziemy gotowali więcej.
Znajdujemy się w nieprzypadkowym miejscu. Tutaj jest organizowana sama akcja, ale też za, nasz, za pańskimi plecami znajduje się lodówka. Aktualnie pusta, ale okres świąteczny zachęca do tego, żeby zostawić też jakiś podarek dla osób na święta.
Oczywiście, nigdy wiadomo, na święta nie gotujemy w odliczonej ilości. E, zawsze to gdzieś tam zostaje i proponuję, e, proponuję e, podzielić się takim posiłkiem. Można go, to co nam zostało po świętach, spakować, podpisać, co to jest, e, napisać datę wyprodukowania, e, czyli przygotowania tego i zamieścić, e, zamieścić w lodóweczce. Oczywiście proszę i apeluję, żeby nie, e, nie czekać z tym, że tak powiem, długo, aż zostanie to spleśniałe, zepsute, bo takie rzeczy też się zdarzają. E, Dzielmy się pełnowartościowym, świeżym posiłkiem, a nie po prostu coś, co już musimy wyrzucić. Dobra, wyczyścimy sobie sumienie, damy do, do lodówki. Nie, bo ja kontroluję tą lodówkę, sprawdzam i takie rzeczy usuwam, bo uważam, że to ym, naprawdę uderza w godność człowieka, mimo yy, że on jest potrzebujący. Znalazł się gdzieś tam w kryzysie, nie można po prostu traktować w ten sposób, że to znaczy, że zje byle co.
Dziękuję panu serdecznie za rozmowę i zachęcamy do brania udziału w akcji, czy to tutaj na miejscu, czy też poprzez zostawienie produktów w lodówce, aby wesprzeć, wesprzeć się na nadchodzące święta. Jakub Słupecki, Kurier Opolski.